Witam Was serdecznie na kanale Okiem Matki. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat zabawek dla dzieci, zabawek, które ja polecam, które u nas się sprawdziły, które u nas są w praktycznie ciągłym ruchu, więc tutaj jest to tematyka taka, że jedno dziecko będzie bardziej lubiło jedną zabawkę, inne inną, ale po prostu chciałabym Wam przedstawić rzeczy, które się u nas sprawdziły i być może Wy również zechcecie zakupić je dla swojego dziecka. Rozpocznę może od takich zabawek, które warto mieć i przyczepić je do wózka na przykład. I będą to dwie takie zabawki. Tutaj mam takiego motylka, który może się dziecko również bawić w momencie, kiedy jest malutkie i dopiero co poznaje swoje ciało. I za chwileczkę moja córka poruszy kamerą, macha Wam, nie widzicie tego, ale macha do Was. I jeśli chodzi o tego typu zabawki, one mają możliwość właśnie zaczepienia ich na wózku i warto zawsze przyczepić sobie taką zabawkę przy wózku, ponieważ ona skupia uwagę Waszego dziecka i jest po prostu spokojniejsze. Ta zabawka po prostu ma tutaj szeleszczące skrzydełka, jakieś tutaj do pociągania kawałki materiału, ma również lusterko, listek i grzechotkę i jest to firma właśnie taka. Jest bardzo dużo zabawek z tej firmy, one są stosunkowo drogie, ale bardzo dobrej jakości, więc tutaj taki motylek jak najbardziej, bądź coś w tym stylu do przyczepienia na wózek się sprawdził u Waszego dziecka. Na przykład ta dodatkowo się jeszcze śmieje i w chwili obecnej jest jedną z ulubionych zabawek tego typu mojej córki. Dalej, kolejną taką zabawką godną uwagi, no są to zabawki w różnym przedziale wiekowym, po prostu musicie sami określić, kiedy dana zabawka będzie odpowiednia dla Waszego dziecka. Po prostu pokazuję Wam taki nasz the best of, więc mam nadzieję, że tutaj coś wyłapiecie z tego filmu. Kolejna zabawka dla takiego dziecka już siedzącego, czyli obręcze nakładane na taki słupek. Po prostu w pewnym momencie rozwoju Waszego dziecka dziecko powinno już interesować się właśnie wkładaniem tego typu rzeczy właśnie na paliczek, więc tutaj ja akurat mam z Fisher Price'a, jest bardzo wiele tego typu zabawek, więc tylko tutaj Wam pokazuję właśnie tego typu zabawkę. Jedną z ulubionych zabawek naszej córki, którą ma chyba od 6 miesiąca swojego życia, jest taka kosteczka z firmy Smiley. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam tą nazwę. Jest to kostka edukacyjna, bardzo kolorowa. Jak widzicie, tutaj są groszki i tego typu właśnie kręcące się obręcze. Tutaj mamy ala zegar z kolorowymi kółeczkami. Tutaj jest taka książeczka i po przełożeniu tych karteczek oczywiście jest odpowiedni dźwięk. No i tutaj główny panel sterujący, czyli przyciski, które świecą, zwierzątka, które wydają dźwięki, różne melodie i tak dalej. Jest to bardzo dobra, porządna kostka, którą serdecznie Wam polecam zakupić Waszemu dziecku bądź zakupić na przykład chrześniakowi czy innemu dziecku z rodziny właśnie taką zabawkę. Ja mówię, mamy ją od 6 miesiąca życia naszej córki i do tej pory bardzo chętnie się nią bawi, więc tutaj jest to bardzo godna polecenia zabawka. Dalej, zabawką, którą warto zakupić w momencie, kiedy wasze dziecko zaczyna raczkować, to na przykład kula hula. Kula hula ma w sobie wbudowany, z tego co się orientuję, żyroskop i przez to sama z siebie wprawia się w ruch. Dodatkowo mamy tutaj kolorowe przyciski z dźwiękami, kotka, pieska, małpkę, więc tutaj dziecko dodatkowo jest zainteresowane, może pociągać za różne elementy, naciskać i tak dalej. Kolorowa, wesoła, świecąca się kula hula i ona jest z firmy Vitech, więc my ją zakupiliśmy w Carrefourze i po prostu ona w momencie, kiedy dziecko zaczyna raczkować, sprawia, że chętniej porusza się do przodu, więc tutaj stymuluje ponownie rozwój waszego dziecka. Kolejną zabawką, taką klasyczną zabawką są kształty. Tak naprawdę nie chodzi tutaj o konkretnie tą zabawkę, my akurat mamy z Fisher Price'a kociołek, ale po prostu również myślę, że każde dziecko powinno posiadać zabawkę z kształtami i po prostu tutaj metodą prób i błędów dziecko na początku wkłada różnego rodzaju kształty właśnie w te otwory. Dodatkowo kociołek oczywiście gratuluje, mówi, że bardzo ładnie i że lubi ciasteczka na przykład, świeci mu się nosek. Są to bardzo porządne zabawki, godne wydania tej większej ilości pieniążków, ponieważ są to trwałe zabawki wykonane z porządnych materiałów, więc tutaj kociołek bądź inna zabawka, która umożliwia wkładanie dzieciom różnego rodzaju kształty, również powinna moim zdaniem znaleźć się w każdym kufrze z zabawkami dziecka. Teraz z takich bardziej skomplikowanych zabawek przejdę do klasycznej zabawki, jakim jest bąk. To już jest trzeci bąk, naszej córki i ona uwielbia się nim bawić, po prostu zaskoczyła nas. Ona nie była jakoś bardzo duża, chyba miała pół roku albo niewiele ponad pół roku, kiedy zaczęła sama sobie puszczać tego bąka i po prostu od czasu do czasu przypomni sobie o nim i siedzi i sobie go po prostu puszcza. Jest to fajna zabawka, która potrzebuje tak naprawdę tylko siły, żadnych baterii i która sprawia radość naszej córeczce. Koszt również nie jest wysoki, więc tutaj bąka tak też Wam polecam. Kolejną zabawką będzie to bardzo taka rozwojowa zabawka, która będzie towarzyszyć Waszemu dziecku przez wiele lat tak naprawdę. I tutaj Wam pokazuję taką plastikową jajcarkę, w której znajdują się jajeczka. Tutaj przepraszam Was, ale po prostu gdzieś zapodziały nam się dwie skorupki i ta zabawka jest taka wieloletnia, że tak to określę, ponieważ teraz na przykład moja córeczka, mając niespełna 1,5 roku, po prostu naciska te jajeczka i po prostu na przykład gwizda na nich, ponieważ okazuje się, że można również gwizdać na tych jajeczkach, więc tutaj fenomen tej zabawki jest taki, że mamy różne kolory tych jajeczek, jak widzicie. Każde jajeczko ma dodatkowo minkę, no i potem starsze dzieci muszą na przykład dopasować minkę do danego jajka na przykład i wyciągając tutaj właśnie te jajeczka, każda z tych jajek ma w swojej foremce dany kształt, więc tutaj dziecko już musi większe być, pomyśleć, w jaki otwór włożyć tą właśnie dane jajeczko, więc ta zabawka jest naprawdę godna polecenia. Dzieci się bardzo chętnie nią bawią. Minusem tej zabawki jest fakt, że no, rozchodzą się te elementy po mieszkaniu, ale można je łatwo właśnie zamknąć w takim pudełeczku. Zabawka kosztuje około 30 zł, więc serdecznie, serdecznie Wam ją polecam. Zabawką, którą polecam, jest taka magnetyczna tablica, tutaj z delikatnym rysunkiem mojej córki i która ma tutaj właśnie taki suwak do zmazywania właśnie napisów. Ona ma przyczepiony na oczywiście sznureczku długopis i który możemy właśnie rysować razem z dzieckiem bez różnego rodzaju brudzenia i tak dalej, więc tutaj jest to również bardzo fajna sprawa. Moja córka bardzo chętnie właśnie bierze się za rysowanie. Ona dodatkowo tutaj ma takie magnesy w różnych kształtach i po prostu dziecko może nauczyć się trzymać kredki i tak dalej, więc taka tablica nie jest też droga, akurat ta kosztowała około 40 zł, ale jest duża, są różne też kolorowe i zwróćcie uwagę na to, aby ten suwak bardzo łatwo się przesuwał, aby dziecko mogło samo sobie właśnie zmazywać to, co narysowało w momencie, kiedy chce narysować coś innego, więc taka tablica, serdecznie Wam ją polecam. Teraz pokażę Wam jeszcze trzy ostatnie zabawki. Zabawka do wanny, która zainteresuje nawet dziecko, które nie lubi się kąpać. Po prostu przyklejamy ją tutaj za pomocą trzech przystawek do wanny i to już jest dla dziecka takiego siedzącego już w wannie, więc tutaj to tak się przedstawia. No i lejąc wodę do kapelusza naszego żółwika, jemu kręcą się oczy, jak widzicie, kręci się również tutaj ten kwiatuszek, tutaj te wszystkie elementy się właśnie ruszają pod wpływem wody, również tutaj na brzuszku jest taki element, można sobie zrobić coś w tym stylu, więc jest to kolorowa zabawka, która skupia uwagę dziecka w kąpieli. No i jest to też również jedna z ulubionych zabawek mojej córci. Ona dostała ją na swój roczek, więc tutaj bardzo dzielnie się sprawuje i sprawia jej radość w kąpieli dodatkową. Dwie ostatnie zabawki. Myślę, że każda mama, każdy tato zakupi swojemu dziecku taką właśnie matę piankową, czy to z cyferkami, literkami, czy to z innymi kształtami. My akurat mamy tutaj literki, cyferki w takim dosyć sporym formacie, bo to chyba jest 9 na 9. Mamy również matę z 36 chyba literkami. No i ta mata jest fajna dla wyłożenia na przykład podłogi w momencie, kiedy dziecko zaczyna raczkować, kiedy nie porusza się tak intensywnie jeszcze po mieszkaniu. Dodatkowo pełni ona też funkcję gryzaka, więc warto zachować też czystość tej zabawki. Dodatkowo ja na przykład w momencie, kiedy miałam taki delikatny dywanik cienki, a była zima, podłożyłam po prostu tą matę pod ten dywan, aby po prostu mojej córce, która siedziała na tym dywanie, było cieplej w pupę, więc tutaj taka mata piankowa również jest moim zdaniem niezbędna. I ostatnią zabawką dla takiego już starszaka, moja córka ma, no niedługo będzie miała 1,5 roku, więc już się bardzo interesuje tą zabawką. I jest to taka zabawka, taki właśnie stojak z różnymi kształtami wygiętego drutu oraz kolorowymi koralikami. Jest to zabawka z Ikei.
I po prostu tutaj dziecko już musi pomyśleć, w jaki sposób przerzucić dany klocek, daną kulkę i po prostu jest to taka również edukacyjna, pobudzająca rozwój zabawka, więc tutaj chciałabym również pokazać Wam coś takiego. No i moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o taki nasz niezbędnik zabawkowy. Tak naprawdę w kufrze, który stoi tutaj obok mnie, jest mnóstwo zabawek, o których moja córka sobie przypomina raz na jakiś czas i po prostu odświeża sobie zabawę za ich pomocą. Oczywiście książeczki niezbędne, książeczki są zawsze przez dzieci chętnie oglądane, wertowane i oczywiście moja córka również bardzo lubi książeczki. Tutaj zauważyłam jeszcze cymbałki, również dla wyżycia się dziecka cymbałki są bardzo dobre, więc również Wam serdecznie polecam. No i to by było na tyle różnego rodzaju piłki. Właśnie nie pokazałam Wam żadnej piłki, ale tutaj chodzi w ogóle o fenomen piłki. Możecie zakupić dziecku na przykład dużą ilość takich małych piłeczek i na przykład wrzucić do basenu i dziecko będzie miało frajdę z tego tytułu, bądź po prostu jakąś mniejszą piłkę do kopania, więc to by było tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że filmik okazał się przydatny. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach na kanale Okiem Matki. Pa, pa!